...oglądania Radia Lublin na Facebooku, a oto dowód, że Trio jest z nami. Oj zabra, zabra le, oj zabra le, zabra le, oj woj zabra, zabra szoda, oj zabra zabrale zabra, ვოი ჯაბრა ჯაბრალე სახელჯო ხო ქუსარია ვოი ჯაბრა ჯაბრალე ვოი ჯაბრალე ჯაბრალე ვოი ჯაბრა ჯაბრაშო და ვოი ჯაბრალე ჯაბრანე ვოი ჯაბრა ჯაბრალე თო თამანგარი კუჩმანგარი ვოი ჯაბრა ჯაბრალე ხოხონე თამამარგალი ვოი ჯაბრა ჯაბრალე ვოი Забрале бой забрата забрастока бой забрале забрале бой забрале на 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 муре цела бой забрале у клуде ле певец цела бой забрас забрале бой забрале забрале бой забра забрастока бой забрале забрале бой забра забрале бой забрале забрале бой забра забрале бой забрале забрале бой забра забрастока бой забрале забрале Dobra. Trio jesteś. I'm so happy you made it, um, Mari. Dzień dobry. Dzień, dobry. Dzień dobry, Mari. Tatuli Tako. Yes. <laughs> really happy that you're here. Tell me about your songs. Thank what you did you bring for us tonight? Um, what will I don't play? know what to say. Mm -hmm. First of all, hello again, and second of all, I want to tell you some kind of small secret. Uuu, uh, uh, będzie sekret, uwaga, Georgia, bo ja zapytałam, yeah, o o start... to co nam przywiozły, jakie piosenki dzisiaj nam zagrają. W Gruzji wszystkie piosenki są o miłości albo o Gruzji. But to connected because you love your country so much. So love and Georgia yeah. are the same. Exactly. To się łączy bo po prostu tak bardzo kochają uh, swój, swój kraj. Ale these are all folk songs które you, you arrange. For your yep. purpose? Mostly 90% mm -hmm. we sing folk songs. and we have our own songs originals and we also do some covers yeah you also did covers of polish folk songs yeah, which really? i'm grateful for więc zacznijmy od tego że 90% repertuaru to są piosenki oryginalne piosenki, piosenki które są piosenkami e, folkowymi piosenki tradycyjne które dziewczyny aranżują na swoje potrzeby ale mają też własne oryginalne piosenki no i oczywiście są też tak zwane covery ale to są covery mm, też innych etnicznych piosenek przypomnę, że już nagrały polskie piosenki, na przykład Hey Sokoły", Lipka w moim ogródaczku. Uh, I see on your videos and also now I see that you have a lot of fun doing yeah, this. Do. <laughs> you actually you, you love what you do. Yes, of yeah. course. I don't think uh, it can be in different mode because if you don't love what you do. Then no one will love it. <laughs> no, dziewczyny mówią, że to, kochają to, co robią. Nie da się inaczej, bo jak nie kocha się tego, co robi, no to wtedy nikomu to się innemu nie będzie, nie będzie podobać. You made it. You, you really you have this golden. Um, fe, uh, YouTube. Uh, yep. And also, you, you really made it. It's a success. Chcę, chcę podkreślić, że dziewczyny o, osiągnęły duży sukces, um, też medialny, but you, you did it with. Simplicity with truth. Ale zrobiły to I, um, I think we made it because it's true. We um, it's not something like fake or planned or something. We just do it. We did it then, and we still continue to do what we love, what we enjoy, what we want to do, and uh, sing what songs we love and we want to share with people and we want to make them know our country, our culture, and everything. So. There is, uh, the point, I think. To, co zrobiły na początku, właśnie te pierwsze proste piosenki robią cały czas i trzymają się tej swojej prawdy, dzielą się ze, ze słuchaczami muzyką, radością, ale także znajomością, dzielą się też Gruzją po prostu, swo, swoją, swoją kulturą. But you share joy, definitely, you share music, but you also share good. You made a project, Mandili Cares, and um, congratulations because you're Thank not you. only beautiful and famous Thank and talented, you. but you also care for others. Thank you, we appreciate that. Um, yes, we're trying to share happiness, joy, and everything, and also we don't want to forget and stay like independent that uh, nothing is happening. And we came in Poland um, a lot of years ago, mm -hmm. like. When war started, and we tried to help Ukrainian refugees here because we know that your country helped a lot, and a lot of Ukrainian refugees here. So um, we tried. Also. Mhm. Zapytałam o Mandily Cares, to jest, opowiadałam już Państwu o tym, że dziewczęta po prostu nie mogły pozostać obojętne i pomagają dzieciom, uchodźcom właśnie w ten sposób, to jest arteterapia. Dawno temu przyjechały do Polski i no, no, no właśnie i też w związku z tym te, te, te powiązania polsko-ukraińsko-gruzińskie są tutaj też silne, a przede wszystkim chodzi o, o wrażliwość na, na drugiego człowieka. So, what about you? Mm, your experience, your love for folk music when did it start? Oh <laughs> at home or at some maybe at some cultural classes mm -hmm. I think for all Georgians it started um, since childhood as for mm -hmm. all of us because for example my grand uh, grandparents were singing and it started from I mean, family. This kind of Zapytałam o to o miłość do folkowej muzyki, jak to się stało, czy poznały to na jakichś zajęciach, ale nie, to jest najprostsza rzecz, to jest po prostu w rodzinie. Tatuli mówi o tym, że dziadkowie śpiewali, no i tak właśnie po prostu dorastając dorastały też w, w muzyce, w kulturze gruzińskiej. So, another song for us please, before you, may, you play your concert, what will that be? Co nam jeszcze zagrać? Ja? Um, I'm afraid to say again, but this song also will be about <laughs> love. <laughs> <laughs> Jamandili, Tatuli, Marii i Tako. Bardzo Wam dziękuję, bardzo. i do zobaczenia dzisiaj wieczorem.